Siemaneczko, z tej strony Matrix Game, Patryk Kuba, a dzisiaj mamy tutaj taki special na czterech widzów, tak, special na czterech widzów, ale poczekajcie chwilę, zapalę światło. Tyk. I mam dla was dobrego newsa, mam już partnerstwo z YouTube'em, tak, ale bez zbędnego pierdolenia. To będzie special na czterech widzów, w którym <laughs> nie wiem, czy będzie mi smakować, czy nie, ale tutaj mamy dobre picie, a tutaj mamy wodę z solą. Tak, challenge będzie polegał na tym, że muszę wypić co najmniej połowę tej szklanki, czyli gdzieś tyle. Tak, a więc na zdrowie. O! Mój Boże, naprawdę będzie ciężko. Okej. Bez żartów. Na zdrowie. O! Ale jakie to było okropne. Ale żeby wam udowodnić, że wypiłem, było tyle. A więc ten special chyba będzie <laughs> o, jeszcze mi... O. A więc mam nadzieję, że ten special się spodobał. Haha. A więc narazka, siema i nara.